Cześć kwiatuszki moje kochane, dawno mnie tutaj nie było, to znaczy nie było mnie bardzo dawno na YouTubie. Postanowiłam nagrać ten filmik z zakupami i wstawić go na YouTube'a i będzie również dostępny na Instagramie link. Tak więc zaczynając i jeszcze przy okazji kończąc kawkę, jak lubisz oglądać zakupy, co kto kupił, no to jest to film dla Ciebie, tak więc zapraszam Cię serdecznie do obejrzenia. A więc tak, kupiłam dzisiaj koncentrat pomidorowy, sałatę, które które lubię mieć zawsze w lodówce, po prostu do kanapek. No, tu jest po prostu zastosowań tysiące. Lubię mieć sałatę do wszystkiego. Jogurt to jest dla mojego męża. Serek Frischkäse, który na kanapki, na cokolwiek. Kilogram jabłuszek. Następnie mamy 4 takie różne kiełbaski. Zwykle właśnie kupuję te z Aldika to są. I tu mamy jeden filet z indyka, a 3 pozostałe to są fileciki z kurczaka. Pomidorki się skończyły, więc kupiłam. Jajeczka się skończyły, więc kupiłam. Następnie mamy kurczaka, filet z kurczaka, mielone z kurczaka i znowu mielone z kurczaka. Mleko kokosowe. Tutaj taki makaron, makaronie to będzie dzisiaj zapiekanka z tym makaronem. Brokułek, ser do zapiekanki. Mydło się skończyło, więc kupiłam. Tu mamy creme fraiche też do zapiekanki. To będzie na rosół na jutro, jarzynka. Banany, taką siateczkę z awokado i lubię tą siateczkę z awokado kupować. Cena jest fajna, euro 99, więc wychodzi mi to dużo taniej, a mam na cały tydzień, jakby nie było. Margaryna zwykła, mleko zwykłe, Frischkäse, mój ulubiony ostatnio chlebek ciemny, też z Aldika, bardzo, bardzo jest pyszny i bardzo długo zachowuje on świeżość. Mieszanka słonecznik, sezam oraz pestki z dyni. Płatki owsiane będę robić zusammen, będę robić razem taką granolę, żeby była. Na jakieś tam dni, gdy będzie się nam chciało owsianki albo musli, no właśnie musli, tak, musli. Jogurt czekoladowy, serniczek, jogurt zwykły, naturalny, parówki z kurczaka, śmietana, 10 kartoników soczków dla Nikoli. Tutaj coś słodkiego moi sobie zażyczyli, więc kupiłam im takie ciasto stracciatella. Są soczki. Przyprawa curry, bo się skończyła. Czosnek się skończył, makaron. Co my tu jeszcze mamy? Chyba wszystko pokazałam.
A masz coś jeszcze?
Nie, już mam. Jeszcze kupiłam ziemniaki, ale ziemniaki już nie będę pokazywać. Kupiłam jeszcze papier toaletowy. I to wszystko.
Papier toaletowy jest w łazience.
I to wszystko. A więc pa, pa! Dziękuję za oglądanie.